No, symulka.
Brzuch mnie boli.
Ej, co mówiliście?
No ale to czasem nie ze strachu, nie masz
Ja zawsze mówiłem, że jak były te termometry takie, wiesz, na... Nadal są te termometry? Na rtęć. To ja zawsze robiłem tak, że na początku mama się nie kapowała, więc jakby wstrząsałem je w drugą stronę. No i wiadomo, nie możesz wstrząsnąć do 40 stopni, nie ma opcji, tak? To jakby to nie wyjdzie. Więc wstrząsasz akurat przed tym, jak mama przyjeżdża z pracy, tak do 38,5. Wydaje mi się, że to jest właśnie taka granica, 38,5 to jest idealnie, 38 to jest najlepiej. I przed samym przyjazdem mamy bierzesz gorącą wodę, oblewasz ścierką i dajesz sobie na głowę, no wiadomo, tak żeby ci się nic nie stało, żeby było bezpiecznie. I akurat jak wchodzi do domu, to jesteś rozpalony, zapierasz do łóżka na szybko, najlepiej z laptopem jak masz, a jak nie masz laptopa, tylko masz kompa, monitor dajesz na łóżko, żeby było, że w łóżku grasz. I dzień sobie odpuszczasz, grasz z łóżka. Jest ch**o, bo klawiatura ci lata, ale jest bezpiecznie. Kolejny dzień zakładasz już kocyk na siebie i sobie normalnie siedzisz przy kompiku jakby nigdy nic. Możesz kupić tak około 3 dni, no bo wiesz, za 3 dni mama ci powie, że masz iść do lekarza, nie? Na początku mówisz jej, że to przejdzie spokojnie, to normalne, ale za 3 dni idziesz do lekarza i już jest p***a i już nie ma symulki, więc 3 dni kupujesz, resztę nie dasz rady. Z doświadczenia wiem, naprawdę.